Pozostawiłeś Polskę nam, Ojcze Święty, błogosław nam. Przez okno w niebie patrzysz na cały świat, choć cię nie ma już wśród nas. Pozostawiłeś Polskę nam, Ojcze Święty, błogosław nam. Przez okno w niebie patrzysz na cały świat, choć się nie ma już wśród nas. Janie Pawle, teraz przyjdź, spośród świętych wywyższony, słowa swoje zamień w czyn. Bóg niech będzie uwielbiony, niech zadrży ziemia, zagra róg, bo nic nad Boga, nic, któż jak Bóg. Chwała Panu, że jesteśmy pod tym krzyżem.